Hej, hej, żeby zrobić lepiej. Oto podstawka na komórkę. Potrzebne będą, pokażę wam dokładnie, jak to zrobiłam. Tak wygląda. Do rzeczy będzie potrzebne nam takie oto rzeczy, które tutaj, jak widzicie, leżała i nożyczki. Nie wiem, gdzie mi się tam leży na podłodze. I tak, to będą takie rzeczy potrzebne. I na początek wycinamy dziurę. Nie będę wam pokazać tego dokładnie, ponieważ już wszystko zrobiłam. Wycinamy nożyczkami, ale przepraszam, nie wiem jak. Wycinamy nożyczkami tutaj dziurkę. A tu mogę zrobić to. Wycinamy dziurkę. Jak widzicie, u mnie jest taka ładna rzecz, czyli ja ją obcinam. Albo jeżeli nie da rady tego się obciąć, robimy schowanie. O, jak widzicie, tutaj trochę, o, są takie dodatki, takie malutkie, można powiedzieć, gałązki kolorowe, które zrobiłam tymi oto mazakami. To jest to bardzo prosty sposób, ponieważ możecie wszystko napisać tam, jeżeli lubicie Violettę, to możecie napisać tam Violetta, I love you, takie różne swoje dodatki. Później, znaczy, jeszcze później, jeżeli wytniemy to dziurką, wlewamy w taką oto miseczkę czy coś wody i farbami malujemy. Ja akurat fioletową robiłam i no ładnie to wszystko wyszło, jak widzicie. Możecie różnymi zielonymi, jakie macie kolory. Później, jak to zrobiłam, poozdobiłam właśnie, tak jak mówiłam, te gałązki. Na końcu wzięłam kropelkę i przykleiłam patyczki od lodów, które dostałam od sklepowego. Od sklepowego. Zadania. No jak widzicie, to jest takie łatwe, tylko łatwa rzecz. I dla ozdoby zrobiłam także taki łańcuch, który ma końcówkę i początek z takich szyfek, nie wiem, jak to nazwać. I tutaj znowu. Taka ładna. No. I to jest, można powiedzieć, taka ozdoba, można to użyć jako ozdoby. Wiem, nie pokazałam wam dokładnie, ponieważ robiłam to już, to jest ósmy z was. I nie pokazuję wam dokładnie, ponieważ no, Mówię, jak mówię, ósmy. I tutaj stawiamy komórkę i możemy to użyć jako zabezpieczenie z tyłu czy z przodu, żeby nam nie poleciało. Albo taka zwyczajna osoba. A więc polecam do takich rzeczy, żeby zrobić. Jest naprawdę fajne. A więc że jeżeli wam się podobają, lajkujcie i subskrybujcie mój kanał. I podobają wam się moje filmiki. I proszę, bo widzę was, że dużo oglądacie, więc lajkujcie, jeżeli wam się podobają.